Siemka, jak obiecałem, tak zrobiłem i jest unboxing. Dzisiaj sobie robimy unboxing paczki z Taiwan Guna. W środku oczywiście jest replika. Jest to replika bardzo budżetowa, nie za droga, więc bardzo tania. No i dlatego mój wybór padł na nią. No i oczywiście, jeśli teraz już zgadliście, już się domyślicie, co jest w środku, piszcie w komentarzu i zobaczymy, czy zgadliście, ale nie przewijajcie dalej filmiku, no bo to będzie oszukiwanie. No i paczka waży ponad 2 kg, jest dosyć spora, no jak widzicie. No i za chwilę sobie przejdziemy do jej odpakowywania. Mam nadzieję, że filmik się wam spodoba. No i co wam jeszcze tu chciałem powiedzieć? To jest taki pierwszy odcinek w sumie mój z ASG. Jakbym coś głupiego powiedział, bym się pomylił, to oczywiście jak najbardziej piszcie w komentarzu, tylko proszę jako taką o niehejtowanie, no bo i sam jestem niedoświadczony za bardzo w ASG. Chociaż zawsze się interesowałem takimi sprawami tego typu, no ale to już zobaczymy za chwilę przy odpakowaniu się paczki. Dobra, paczka kosztowała tam 100 zł ponad, nie wiem, czy mówiłem to czy nie. Zamówiłem ją w poniedziałek, dzisiaj jak to robię jest piątek, więc no trochę to zeszło, a myślę, że może będzie w sobotę odcinek na kanale z tego, ale to już mniejsza z tym i odpakowujemy. Będzie mi trochę ciężko jedną ręką, ale mam nadzieję, że dam radę. Przytrzymam sobie nawet kolanem. I tak na hardcora leci.
No, I don't want no rest.
To może ja z tego po prostu czarnej folii to dokładnie sobie odpakuję, bo mi ciężko trzymając w jednej ręce kamerkę i widzimy się już za kilka sekund, jak już to zrobię. Dobra, już odpakowałem tej folii i rozwarłem ten karton i tak to wygląda. Mnóstwo folii bąbelkowej, tu już pierwsze rzeczy widzicie na wierzchu. No i ogólnie zobaczymy, czy warto z Taiwan Gunu sobie zamawiać. Ceny były dosyć przyzwoite, najtańsze w internecie, jeśli chodzi o nową replikę oraz o inne artykuły. Myślę, że nie przepłaciłem za to, taniej nie znalazłem, chociaż szukałem nawet używek i tak dalej. I myślę, zaraz zobaczymy, czy faktycznie sklep Taiwan Gun jest godny polecenia, w jakim stanie wszystko, co tu mamy. No to idziemy na początek. No i teraz rozkmina, trzeba to znowu rozciąć, no bo nie wyciągnę. Przynajmniej tutaj już ma plus duży Taiwan Gun ode mnie, że za to, że bardzo dobre zapakowanie paczki. No i na początek mamy paczkę kulek. Przepraszam was za takie tle Boże, głosy w tle, no ale akurat mój pies coś tam szczeka i ktoś jakąś piłę motorową odpalił, no ale tutaj mamy zwykłe kulki, chyba bodajże to są 0,20, 0,20 setnych grama. No, oczywiście 6 mm, 1000 sztuk. Zwykle typowe kulki od firmy Nawet już zapomniałem, od jakiej firmy. O, od PN, od P&G. No i dalej mamy jeszcze jedną paczkę kulek. Tym razem są to kulki bio. 0,25 1 grama. Jedna kuleczka waży i też paczka 1000 sztuk. No to ja odsunę troszkę i będę sobie tam rzeczy odstawiał. Ceny właśnie sklep, jak już mówiłem, ma bardzo dobre. Do tego jeszcze mogłem sobie wybrać gratis. Wszystko jeszcze było na promocji. No i dalej w gratisie sobie wybrałem opaskę z napisem Drużyna Czerwona. Jednak stwierdziłem, że to jest najlepszy do wyboru z gratisu, bo tam jeszcze do wyboru miałem jakieś naszywki, ale stwierdziłem, że to jest najfajniejsza rzecz, jaką mogę sobie wybrać. Nawet jak nie będę w drużynie czerwonej, to zawsze taką opaskę fajnie mieć jako taki dodatek. No to gratis za darmo. Jej wartość to jest około 10 zł, jakby nie było kupowana w gratisie. No i co tu jeszcze dalej mamy? Mamy tutaj gogle. Są to gogle ochronne z metalową siatką. Wyglądają naprawdę dosyć dobrze, jak widzicie. Tutaj sobie z boku można łatwo wyciągnąć. Już je wyciągam i wam pokazuję same. Tak gogle wyglądają. Mam nadzieję, że będą dobrze pełnić swoją funkcję. Wydają się masywne i naprawdę ciężkie do rozwalenia. Obudowa też, oprawka jest mocno zespojona z siatką, więc nawet po strzale w oprawkę nie powinno być żadnych problemów, bo sama siatka raczej wytrzyma nawet strzał powyżej 500 FPS-ów, ale to się jeszcze wszystko okaże. To czekajcie, tu sobie już to ułożymy. Okularki takie za 30 zł przed promocją, po promocji nieco mniej. No i teraz nasza ostatnia rzecz, czyli oczywiście replika, o którą mi przede wszystkim chodziło. No i ją sobie właśnie wyciągamy. Pudełko jest dosyć dużo, no bo replika też nie jest za mała. No to poczekajcie, wezmę to troszkę, odsunę wszystko, bo już tutaj jest puste, jak widzicie. I przechodzimy do ostatniej części naszego unboxingu. Dobra, jest nóż. No, naprawdę dosyć spore. I patrzymy, jak to wygląda w środku. No i mamy tutaj oczywiście AGM-a.
No, tu macie wszystkie jego napisy i tak dalej. Tak on wygląda sam. No, dosyć ładnie się prezentuje. Składany na dwie części. Tutaj akurat wybrałem wersję long, ze względu po prostu do łatwiejszego celowania można sobie do ramienia przyłożyć. No i w naszej paczce mamy tutaj chyba wycior, jakieś zapasowe śrubeczki, chyba do założenia kolby. Mamy dwa magazynki w zestawie. No, ale ogólnie zestaw ma mieć trzy magazynki, więc pewnie trzeci magazynek już jest załadowany w środku. No i szybko ładowarka. A nie, jest trzeci magazynek, pomyliłem się, nawet go nie zobaczyłem. Przytrzymanie mózgowe jakieś mnie naszło. No i tutaj jeszcze paczuszka kulek. Tak to wszystko się moje zamówienie prezentuje. Dzięki Wam za obejrzenie. Widzimy się już w następnym filmiku z ASG, w którym pewnie będzie recenzja, unboxing tejże repliki i mam nadzieję, że Wam filmik się spodobał. Nie zapomnijcie napisać swojej opinii w komentarzach. Cześć, trzymajcie się, elo.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.